Cześć moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy, jaki komputer powinniśmy mieć, aby pograć w grę Biomutant, która aktualnie ma dzisiaj, a właściwie tam chyba jutro czy pojutrze premierę, nie wiem w sumie, kiedy wrzucam ten film. Tak sprawdzimy aktualnie wymagania minimalne oraz wymagania zalecane. Oczywiście w opisie tego filmu macie zestawy komputerowe, które spokojnie udźwigną tą grę oraz, moi drodzy, oczywiście macie część podzespołów, które aktualnie widzicie na ekranie. No dobra, moi drodzy, w takim razie przejdźmy może do wymagań minimalnych. A więc w tym przypadku, abyśmy mogli spokojnie zagrać w grę Biomutant na wymaganiach minimalnych, musimy mieć w tym przypadku procesor AMD FX 8350 albo ewentualnie alternatywą dla niego jest i5 4690. Następnie, moi drodzy, przechodząc do samej grafiki, musi być w tym przypadku karta o pamięci operacyjnej 4 GB i w tym przypadku GTX 960 albo Radeon R9 380. Do tego, moi drodzy, oczywiście 8 GB RAM i 25 GB miejsca dysku. Jeśli natomiast, moi drodzy, interesują nas wymagania zalecane i chcemy w pełni cieszyć się grą, no to już musimy mieć troszeczkę lepszy sprzęcik. W tym przypadku Ryzen 5 1600 w tym przypadku to będzie takie minimum. Ewentualnie dla niego alternatywą oczywiście jest i7 6700K, także tak to mniej więcej wygląda. Następnie, moi drodzy, tu mała literówka, powinna być grafika o pamięci operacyjnej nie 4, a 6 GB, jeśli chodzi o GTX-a 1660 Ti, albo oczywiście, moi drodzy, alternatywą dla niego może być Radeon RX 590. Następnie w tym przypadku mamy 16 GB pamięci RAM, czyli pamięci operacyjnej, no i oczywiście, moi drodzy, 25 GB miejsca dysku. Tak więc, moi drodzy, tak wyglądają wymagania zalecane. Oczywiście w opisie tego filmu macie zestawy komputerowe, które spokojnie udźwigną tą grę, że tak możecie wpaść i sprawdzić. A jeśli interesowałaby Was któraś z tych rzeczy, którą aktualnie widzicie na ekranie, to być może aktualnie zalinkowana w opisie tam macie link do porównywarki cen, która porówna Wam najtańsze oferty. Miłego dnia, cześć!